Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jola i Jacek Nyszko, jesteśmy z parafii Rozesłania Świętych Apostołów w Chełmie, z rejonu Świętego Ducha. Małżeństwem jesteśmy od 30 lat, mamy dwóch dorosłych synów. W domowym kościele formujemy się od 7 lat. Obecnie pełnimy posługę pary rejonowej. Ja również posługuję w diakonii liturgicznej, a moja żona w diakonii muzycznej. Posługiwaliśmy również na rekolekcjach jako diakonia wychowawcza.
Ksiądz Franciszek Blachnicki pokazał nam, czym jest prawdziwa miłość. Miłość do Pana Boga i drugiego człowieka. Nauczył nas służby, dawania siebie innym. Uczy nas wiary konsekwentnej, zaufania Panu Bogu, pomimo przeciwności, trudu, doświadczeń i cierpienia. Pokazuje, jak być człowiekiem wolnym. Od pół roku jesteśmy w krucjacie wyzwolenia człowieka. Będąc w ruchu Światło-Życie, mamy świadomość, że Pan Jezus nas prowadzi i stawia przed nami niekiedy trudne zadania, które bez Jego pomocy, po ludzku, nie dalibyśmy rady zrealizować. To On przemienił nasze życie, zmienił nasze myślenie, wskazał właściwą drogę, kto w naszym życiu powinien stać na pierwszym miejscu.
Wielkim darem, jaki otrzymaliśmy, są zobowiązania, które pomagają nam budować relacje małżeńskie i rodzinne, a przede wszystkim pomagają nam zbliżyć się do Pana Boga. Za to wszystko chwała Panu.
Za to wszystko chwała Panu.